Ja już jestem któryś raz na Złotych Widelcach. Naprawdę bardzo cenię sobie tą imprezę w naszym kulinarnym światku. Tak naprawdę wyróżnia to najlepszych restauratorów, najlepszych kucharzy, ba, od 2 albo 3 już chyba lat. Przypomnę, co sięgam historią. Przyznajemy dwa tytuły, takie bardzo szczególne. Pierwszy to Chef Choice, a więc oznaczamy polskich producentów, tych, którzy naprawdę szanują produkt i dostarczają go na rynek w taki nieskażony sposób. I to jest naprawdę bardzo mocno wyróżniane. A drugi to arcymistrz kulinarny.
Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I could shake it, shake it, what I'm supposed to do. 'Cause I got a boom boom that all the boys are chasing and all the right junk, all about they take.
Dzisiaj się dowiemy, do których restauracji, do których kredensów te złote widelce trafią, a dowiemy się tego po raz 14, bo mamy dzisiaj zaszczyt i przyjemność gościć Państwa na 14. edycji konkursu Złote Widelce. Akcji rekomendującej polską gastronomię Polska od Kuchni, w której nagrodą są właśnie te przepiękne złote widelce, ale oprócz nich nagrody dla najlepszych restauracji poznamy także najlepszych szefów kuchni, czyli arcymistrzów sztuki kulinarnej. Dzisiaj także poznamy laureatów czwartej edycji konkursu Chef's Choice, wybór szefów kuchni. Nagroda jest przyznawana przez Stowarzyszenie Kucharzy Polskich i Fundację WIP firmom z sektora HoReCa. Potwierdza wysoką jakość oferowanych produktów. To jest konkurs, za którym stoją olbrzymie liczby. 4,5 tysiąca restauracji nominowanych w dotychczasowych 14 edycjach konkursu. 1420 restauracji uczestniczących wyłoniono do tej pory 525 laureatów. W tym roku zgłosiło się 169 restauracji. Poznamy wyłonionych spośród nich 50 laureatów.
Jako że mamy tak piękne wydarzenie i tą złotą tutaj zastawę, tą piosenką, tak jak powiedziałam, zapraszam Państwa do odwiedzania najlepszych restauracji, szczególnie te, które mają właśnie złoto w kredensach. Co wy na to? Mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold.
That night.
Jeżeli lubimy jakąś kuchnię, a nie idziemy z przymusu do kuchni, którą nie lubimy, i tam, gdzie jest fajnie, dadzą dobrze zjeść, to zrobimy dwie rzeczy. Wrócimy i komuś o tym powiemy. To jest cała idea konkursu. Szukamy restauracji, do których chce się wracać.
Chef's Choice to nagroda przyznawana przez Stowarzyszenie Kucharzy Polskich i Fundację WIP firmom z sektora HoReCa. Potwierdza wysoką jakość oferowanych produktów. Pierwsza nagroda Chef's Choice wędruje do marki Maksym Wodka.
Maksym Group jest nową marką na rynku wyrobów spirytusowych. Mamy wódki pszeniczną, ziemniaczaną. Jesteśmy oceniani jako w pierwszej trójce wódek tych najwyższych, a nasza wódka się czym różni? Różni się smakiem. Trzeba ją spróbować. Nie ma efektu drugiego dnia.
Szefów kuchni zauroczył Gzik Wrzesiński.
Jesteśmy małą, niedużą serowarnią działającą na terenie powiatu górowskiego, województwo dolnośląskie, wieś Ślubów. Robimy sery z mleka od krów rasy Jersey, naszych osobistych krów, czyli od surowca do produktu.
Drodzy Państwo, po raz czwarty kapituła konkursu przyznała wybitnym kucharzom, autorytetom w środowisku tytuły arcymistrzów sztuki kulinarnej.
How's about a fair last, last, I can show you a good time.
The minute you walked in the joint, I can see you were made no distinction, a real big spender. Good luck and certified. So wouldn't you like to know what's going on in my mind?
Firma zajmuje się przede wszystkim promocją świeżej żywności, czyli warzyw i owoców. Mamy też półprodukty, świeże soki. Dostarczamy do szeroko pojętej horeki, czyli hoteli, restauracji, gastronomii.
Drodzy Państwo, nagrody Złotego Widelca, nagrody specjalne.
Jeśli chodzi o firmę Promix, działamy 10 lat na rynku gastronomiczno-piekarniczo-cukierniczym. Przez 9 lat istnieliśmy jako firma, która zajmowała się de facto tylko piekarnictwem i cukiernictwem. Przez ostatni rok bardzo mocno staraliśmy się, żeby utworzyć tą linię gastronomiczną. I stąd właśnie pomysł na to, żeby rozwijać tą gastronomię, bo gastronomia potrzebuje też nowych dostawców, nowych inspiracji kulinarnych i nowych przede wszystkim produktów.
Adria. Tamtejsza restauracja będzie kolejną nagrodzoną w kategorii restauracje hotelowe.
Co roku się spotykamy tutaj, jest to kolejna gala Złotego Widelca. Część z nagrodzonych stara się o te nagrody, czy to nagrody dla kucharza, czy to nagrody dla menadżera. Także ja bardzo serdecznie polecam. Osobiście jestem jurorką, dziewczyny również. Także jeśli chcecie takich jurorów jak my w waszej restauracji, no to się starajcie w przyszłym roku.
Jak zwykle idziemy o półkę wyżej. 169 restauracji z całego kraju się zgłosiło, 59 laureatów. Dostrzegamy takie płaszczyzny jak szkoły gastronomiczne, gdzie jest narybek. Dostrzegamy ludzi, którzy mają swoją aktywność i nie tylko restauracyjną, ale również dla innych. I to jest piękne w tym konkursie, że on jest cały czas rozwojowy. W przyszłym roku 15. edycja. Ja myślę, że pobijemy rekordy.
So if you really love me, say yes. But if you don't dare confess, please don't tell me. Perhaps, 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 perhaps.